Hello, and my name is Kim. I'm here to start you on a journey into the future of entertainment. It's a future where I am always at the center of a world of experiences that include my games and my friends. It's a future where my games are always personalized to match my desires. A future where those games connect me to the people and experiences I care about most. That future starts right here, right now. <laughs> This is my Xbox 360. It's here and it's on.
Witajcie serdecznie na naszym kanale, z tej strony Marecki. Dzisiaj porozmawiamy sobie o 360, o Xboxie 360, zdecydowanie najlepszej konsoli, jaka przydarzyła się Microsoftowi. Specjalnie mówię przydarzyła się, bo patrząc na to, co Microsoft robił kiedyś, a to, co robi teraz, ciężko doszukać się jakiejkolwiek spójności w ich działaniach. W każdym bądź razie, no, aż trudno uwierzyć, że minęło już 20 lat od premiery Xboxa 360, który zadebiutował na większości rynków światowych 22 listopada 2005 roku. No, dziś wszyscy wiemy, jaka jest pozycja, jaka jest aktualna pozycja konsoli Xbox, no ale zupełnie inaczej wyglądało to między 2005 a 2012 rokiem, kiedy to Xbox był znaczącym graczem na rynku konsol, z którym trzeba było się liczyć. No, to była generacja, którą zieloni rozegrali koncertowo, to trzeba tutaj przyznać, że bez dwóch zdań to był ten moment firmy, kiedy odpowiednie osoby były na odpowiednich stanowiskach. Mnóstwo wspaniałych pomysłów, idealny design konsoli, po prostu premiera rozegrana koncertowo. No, nie było tak głupich błędów, jakie popełniono w 2013 roku i od tej pory, no już jak wiemy, no, równia pochyła w dół. Kiedyś wyglądało to zupełnie inaczej. Tutaj premiera na rok przed swoim największym konkurentem, czyli PlayStation 3. Wspaniałe gry na wyłączność, których no, zdecydowanie nie brakowało. Bezkonkurencyjne na rynku konsolowym Xbox Live.
Architektura konsoli bardzo przyjazna deweloperom, co skutkowało lepszymi wersjami gier właśnie na Xboxie. No tutaj z tych gier najbardziej ja wspominam te początkowe lata. Honda wtedy, pamiętam, kupił sobie PlayStation 3 i mogliśmy sporo gierek porównać też. Często ogrywaliśmy te same gry jak Lost Planet, jak BioShock, które no na Xboxie 360 wyglądały zdecydowanie lepiej. Niektóre z nich, jak na przykład Bayonetta, działały nieporównywalnie lepiej na Xboxie 360 niż na PlayStation 3. Na takich tytułów było o wiele więcej. Nie można też zapomnieć, że to właśnie na 360 narodziły się achievementy, czyli osiągnięcia przyznawane graczom za wykonywanie określonych zadań w grach. No co stało się rewolucyjnym systemem zachęcającym do eksploracji i rywalizacji, jak również stało się standardem branży po dziś dzień. No, oczywiście nie można również zapomnieć o Kineccie, który bez wątpienia przyciągnął do Xboxa miliony casualowych graczy. Tutaj zdecydowanie urwał dużą część tortu Nintendo Wii, no, które i tak w tej generacji pozamiatało wszystkich, no ale akurat w przypadku Nintendo Wii, z tego co słyszymy po latach, konsola się dobrze sprzedawała, gry już niekoniecznie. Na Xboxie 360, na PlayStation 3 gry bardzo dobrze się sprzedawały, więc zdecydowanie firmy, które tworzyły gry na Xboxa i na PlayStation, zarabiały o wiele, wiele, wiele więcej pieniędzy, stąd też ogromny wysyp gier casualowych, które no, kosztowały mniej, miały o wiele mniejsze budżety, no i miały delikatnie większą szansę sprzedać się na takiej konsoli jak Wii. No w każdym razie Kinect jak Kinect, no jak dla mnie sprawował się jedynie w grach tanecznych, grach fitness czy sportowo-ruchowych, jak choćby seria gier Kinect Sport od Rare. Najważniejsze jest to, że Microsoft zakończył generację z ilością 84 milionów sprzedanych Xboxów 360, no co bez wątpienia było ogromnym sukcesem, którego, jak wiemy, zieloni już później nie powtórzyli, no i patrząc na to, co się dziś wyrabia, już raczej niestety nie powtórzą.
Don't you? Do you think we'll ever meet them?
Not yet.
Product not yet rated.
Ja swojego Xboxa 360 zakupiłem w 2006 roku, był to lipiec, jak dobrze, tak, to było zaraz po moich urodzinach, był to zdecydowanie lipiec 2006, ale Xboxa próbowałem już kupić pół roku wcześniej, czyli zaraz po premierze w 2005 roku. Był to rok, kiedy z Hondą przyjechaliśmy do Wielkiej Brytanii. W tym roku właśnie miała premierę i konsola Xbox 360 i konsola PSP.
Nie mogłem dorwać Xboxa 360, gdyż wszystkie preordery były, no już były zakończone, konsol nie było. Oczywiście preordery sprzedały się głównie, sprzedały konsole Xbox w wersji premium. Było sporo tych egzemplarzy bez dysku twardego, no ale taki mnie nie interesował już. Z wcześniejszych zapowiedzi wiedziałem, że będzie tam dysk twardy, będzie możliwość instalowania gier, więc chciałem od razu już mieć tą wersję lepszą, czyli wersję premium. Dodatkowo chyba pamiętam, że Joy bezprzewodowy był w wersji premium, a Joy na kablu, poprawcie mnie jeśli, ale pamiętam, że coś jeszcze z tą wersją było tak, że już chciałem po prostu mieć wersję lepszą. Jak już miałem wydać tyle kasy, to chciałem mieć po prostu wersję premium. Te wersje były w ogóle niedostępne jeszcze przez kolejne parę miesięcy. Mówię tutaj z perspektywy Manchesteru, bo tam te konsolki próbowaliśmy dorwać. Dostępne wersje Core, o które były trochę tańsze, no ale jednak no, nie były pełne tak jak premium, no już jednak bezprzewodowy pad wtedy robił wrażenie, jak pamiętacie, wtedy przesiadka z oryginalnego Xboxa czy z PlayStation 2, gdzie mieliśmy wszystkie pady bezprzewodowe, to już wejście w przyszłość, Joye bezprzewodowe, konsola, która obsługuje HD. No, to robiło wrażenie. Chciałem wersję premium, wersji premium mi się nie udało znaleźć dopiero w 2006 roku, jak pojechaliśmy na wakacje do Polski. Tam udało mi się kupić konsolkę i wiecie co, najlepsze było to, że w Polsce też nie dało się kupić, bo już wtedy ogarnęli przeróbkę konsoli i jedyną możliwą konsolę wersji premium mogliśmy kupić przerobioną. Tak sprawa wyglądała wtedy w Krakowie. Pamiętam, że byłem w 5 różnych sklepach, wszędzie zaoferowano mi konsolę przerobioną. Konsolę przerobioną, wszystkie te sklepy, które to oferowały, były również wystawcami na krakowskich giełdach komputerowych, to było głównie na giełdach w Balicach. W tej chwili nie będę wymieniał, co to były za sklepy. W jednych z tych sklepów w Nowej Hucie, tyle mogę powiedzieć, w Nowej Hucie zakupiłem taką konsolę, dogadałem się najpierw z gościem na giełdzie, on mi stwierdził, że już takich egzemplarzy w tej chwili nie ma, ale będzie miał w ciągu paru godzin na sklepie. Jeśli uda mi się przyjechać po giełdzie, on otworzy tam specjalny sklep i ugadamy się tam, a powiedziałem, że wezmę tam do tego jeszcze kilka gier, wezmę drugi kontroler, więc no opłacało mu się przyjechać i otworzyć ten sklep. Pamiętam, właśnie wtedy dorwałem swojego Xboxa 360, swojego pierwszego Xboxa 360 białego w wersji premium. Do tego wziąłem chyba z 10 gier, bo już wtedy przez te pół roku zdążyło powychodzić trochę gierek. Miałem Final Run 4 box, który wyglądał niesamowicie. Miałem Project Gotham trójkę, Outlift, taka gra z takim żołnierzem, widok FTP. Chwilę w to grałem. Pamiętam, że dość fajne to było, ale no nie pokazywało to tej nowej generacji na tyle jak te pozostałe gry. Call of Duty 2 jeszcze miałem, Peter Jackson, King Kong i coś tam jeszcze z 10 gierek, z tego no połowa była naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrych z konsoli, byłem niesamowicie zadowolony. No ale największa jazda i największa duma rozpoczęła się od premiery Gears of War. No to było coś, to była naprawdę prawdziwa nowa generacja gier. Później kolejna gra dla mnie, taka gra, na którą bardzo mocno czekałem, była druga część Forzy Motorsport, czyli Forza Motorsport 2, w jedynkę mocno się zagrywałem na pierwszym Xboxie, strasznie czekałem na dwójkę, później RPG od twórcy Final Fantasy Lost Odyssey, och, działo się gra za grą, dlatego właśnie dzisiaj po tym takim krótkim wstępie zaprezentuję Wam moich 10 najlepszych gier. Niektóre gry będą jako serie, bo naprawdę ciężko się zdecydować, jak w przypadku Mass Effecta, którąś część wybrać, bo cała trylogia była jedną historią. Dla mnie to była jedna gra podzielona na trzy części. Więc zapraszam Was teraz na przedstawienie 10 moich najlepszych gier z ery Xboxa 360. No i niestety to już koniec tej pięknej Xboxowej przygody, niestety krótkiej, ale do Xboxa jeszcze wrócimy niejednokrotnie na live'iku, więc będzie okazja sprzęcikiem się nacieszyć. Teraz zapraszam Was na top 3 takie moje zdecydowanie najlepsze gry na Xboxie, gry, którym poświęciłem najwięcej czasu i gry, do których dość często wracam, głównie myślami, jak wiecie, z czasem lipnie, ale gry, które no na zawsze zostaną w moim zielonym sercu. Zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!
It was you, breathless and torn. I could feel my eyes turning.
Into dust, and two strangers turning into dust. Turning into dust.
There's a lot of people back on Earth dying while we gather our strength. They're wondering if we're ever coming back. Friends, family, parents and children. This isn't their fight, but they're buying us time with their lives. We need to stand together. The Reapers won't stop at Earth. They'll destroy every organic being in the galaxy if we don't find a way to stop them.
Go out there and give them hell. You were born to do this.
Build alliances. Gather everything and everybody you can.
Don't interfere with my plan, Shepard. I won't warn you again.
Go to hell. Each of you needs to be willing to die. Anything less, and you're already dead.
Shepard, we got Reaper signatures in orbit.
This is it, isn't it?
I never asked for this.
If you want to make enemies, try to change something. The year is 2027. It's a time of great innovation and technological advancement. It's also a time of chaos and conspiracy. I don't even know whose side I'm on.
Breaking news. The riots continue in the streets of Detroit. Protesters rallying outside of Sarif Industries, one of the world's leaders in the controversial science of human augmentation.
These people, Adam, they're like ghosts. Always in the shadows, always hiding behind lies and proxy soldiers. I need you to find them. They cannot stop us. They cannot stop the future.
I never had a choice of what happened to me.
How do you feel, Adam? The body may heal, but the mind is not always so resilient.
Corporations have more power than the government. Everyone's fighting for power, for control.
Help! Please! I'll take you to hell!
Police have opened fire on the crowd.
You'll never find them!
I'll never stop looking.